下面，请允许我首先非常荣幸地邀请中国驻波兰大使孙立江阁下致辞，为我们开启本次对话会，掌声欢迎。
尊敬的吴海龙会长，尊敬的前副总理罗德克教授，尊敬的前副总理霍辛斯基主席，各位嘉宾、女士们、先生们，大家上午好！欢迎大家出席由中国公共外交协会和中国驻波兰大使馆共同举办的对话会活动。中国公共外交协会由中国公共外交领域的专家、学者、知名人士、相关机构和企业等组成，致力于增进中国人民和世界人民之间的相互了解和友谊，向世界展示中国文明、开放、进步的国家形象。今年是习近平主席提出“一带一路”倡议十周年，也是中国同中欧国家合作机制建立十一周年。
Dzieła literackie są bowiem źródłem wielu wartości, postaw i tradycji zakodowanych w tekście zapisanym. Otwierają więc przed nami drzwi wiedzy na temat obyczajów, marzeń, historii, rozterek i sukcesów danego narodu. Z tego powodu tłumaczenie literackie staje się nieodzowną częścią dialogu i negocjowania znaczeń między narodami o odległym rodowodzie kulturowym. Staje się ono niezwykle istotnym elementem wymiany międzyludzkiej i stanowi spiżowy fundament wzajemnego zrozumienia między Polską i Chinami. W ciągu dziesięciu lat coraz więcej chińskich i polskich uczelni, instytucji naukowych nawiązało ścisłe kontakty, zapoczątkowało lub wzmocniło bardzo owocną współpracę. Współpraca w dziedzinach publikacji, kinematografii, telewizji, spektakli artystycznych, wystaw oraz sportu i opieki zdrowotnej osiągnęła wspaniałe rezultaty i spotkała się z niezwykle ciepłym przyjęciem w Chinach.
Teza pierwsza. Inicjatywa Pasa i Szlaku, stanowiąca wielką globalną wizję, powinna być coraz bardziej utożsamiana z koncepcją rosnących połączeń globalnych, tym co nazywamy connectivity. Teza druga.
Inicjatywa Pasa i Szlaku ma dziesięć lat, ale przez ten okres świat się ogromnie zmienił. Mamy obecnie inną dynamikę międzynarodową niż przed dziesięciu laty, niż przed dekadą, co naturalnie wymaga zmiany stosowanych narzędzi w dyplomacji i aktywności międzynarodowej. Przez ponad trzy dekady i w Polsce, i w Stanach Zjednoczonych, i w Chinach dominowało hasło gospodarka głupcze, gospodarka nade wszystko. A dzisiaj, kiedy się rozejrzymy po świecie całym, mamy inne hasło. Bezpieczeństwo głupcze, security, anćman. Teza trzecia. I tutaj jest właśnie zbieżność z profesorem Kołodką. Jak się wydaje, dzisiaj nie mniej ważne niż projekty infrastrukturalne, jakie forsowano tuż po y, ogłoszeniu inicjatywy, koleje, autostrady, tunele, mosty, dzisiaj stają się ważne cyberprzestrzeń, czy chociażby projekty w dziedzinie ochrony zdrowia, bo jakieś nauki z COVID dziewiętnaście, z pandemii trzeba wyciągnąć. To jest też miejsce na soft power, Zhuang Shili, to jest miejsce na współpracę naukową. Teza ósma. Inicjatywa Pasa i Szlaku w Polsce powinna służyć nie tylko celom transportowo-przeładunkowym, ale nade wszystko modernizacji i postępowi technologicznemu. Z wielkim zainteresowaniem czekamy na trzeci szczyt inicjatywy Pasa i Szlaku, już zapowiedziany, bo będzie pierwszym po turbulencjach wywołanych pandemią COVID dziewiętnaście i w nowej sytuacji geopolitycznej związanej ze skutkami konfliktu na Ukrainie.
中波两国传统友好，中方重视波兰在中东欧地区的重要地位。在当变乱交织的世界中，把握好中波关系，共同经营好中国中东国家合作，既要立足当下，更要着眼未来。十一年前，中波两国携手中东其他国家，在华沙召开了第一次中国中东国家领导人会晤。至此，中国与中东国家关系打开了新局面。十一年来，双方的贸易额年均增长百分之八点一，二零二二年达一千三百八十二点六亿美元。双向可以说，上述成果充分体现了博览会对促进中国中东国家合作平台和纽带的作用，展示了中方继续推进中国中东国家合作的决心和行动力，也向双方人民呈现了中国中东国家合作的普惠性和结果导向。朋友们，面对当前复杂多变的地区和国际局势，中国和中东国家人民间的深厚传统友谊、强劲的合作需求、互利共赢的愿望没有变。中方坚定推进合作继续向深向实发展的决心没有变。中国与包括波兰在内的欧盟国家，作为经济全球化和自由贸易的受益者、支持者，要携手共同维护贸易投资自由化、便利化，维护国际产业链、供应链稳定。
随着“一带一路”建设的深入推进，中波关系迎来新的发展机遇，多领域合作取得丰硕成果。新形势下，我衷心的希望我们中波两国的智库和媒体能够进一步加强沟通交流和务实合作，更好地讲述共同发展的生动故事，更好地增进两国民众的了解和友谊。中国新闻界真诚地期待与波兰智库和媒体朋友密切合作，在信息互通、内容互换、人员互培、技术共研等方面开展机制化交流和常态化合作，共同推动两国各领域的交流合作不断走向深入。
Szanowni Państwo, no, zostaliśmy postawieni do stołu.
Bo pan premier Sobotka mówił o bardzo ważnej dźwigni, że ona jest potrzebna. Padały słowa takie jak komunikacja, jak pchnięcie. To dla nas mediów jest bardzo ważne, bo reprezentujemy to grono i dzisiaj na tej sali jest kilkunastu, jak nie kilkudziesięciu przedstawicieli mediów, którzy absolutnie chcą tej współpracy, poznawania się nawzajem. Dzięki współpracy ze Stowarzyszeniem Dziennikarzy Chińskich od roku dwutysięcznego odwiedziliśmy Chiny w liczbie kilkuset i odwrotnie przyjęliśmy też delegacje kilkuset dziennikarzy chińskich. Potrzebujemy siebie nawzajem, jak wspomniał pan premier Piechociński. Pan premier Piechociński jako były premier, minister gospodarki, dzisiaj jest jeszcze bardziej aktywny niż nawet wcześniej, powiedziałbym, ze względu na to, że czyni to jako przedsiębiorca, żeby te relacje polsko-chińskie poprawić. To między innymi dzięki panu premierowi ta współpraca, ten dialog przy eksporcie z Polski do Chin mięsa, wołowiny jest jego także zasługą. Gdzieś tam wiele nas łączy, a to łączenie to jest ogromny potencjał. I dzisiaj miałem przyjemność podpisać porozumienie pomiędzy Stowarzyszeniem Dziennikarzy Chińskich w imieniu Stowarzyszenia Dziennikarzy Mediów, Polskich Mediów, które zostało nazwane Dom Dziennikarzy Chińsko-Polskich. Dom. Dom. I stworzenie czegoś takiego to nic innego jak zaproszenie do swojego domu. My zapraszamy do naszego polskiego domu dziennikarzy chińskich do współpracy. Absolutnie, jak mój kolega Tian wspominał, żeby wspierać tych dziennikarzy, tak, owszem, oni mają to wsparcie od dawna. Pomagamy i w kontaktach, w wywiadach i ułatwiamy też poznawanie naszego kraju. Dom to niezwykła wartość, wartość rodziny, wartość dobra, ale to największa wartość pokoju. Chcemy, by w tym domu panował pokój.
尊敬的孙立江大使、吴海龙会长、库尔德克先生、皮耶沃钦先生、陈玉龙书记、专家大使，各位朋朋友，大家好，很高兴啊，来到美丽的维斯瓦夫参加这场“一带一路”为主题的对话会，与波兰朋友面对面交流对话。今年是习近平主席提出共建“一带一路”倡议十周年。十年来，共建“一带一路”倡议从理念到行动，从愿景到现实，为国际合作交流开辟了新途径，为世界共同发展提供了新动力。“一带一路”建设已为各国经济发展、增加就业、改善民生做出了积极的贡献，拉动近万亿美元投资，形成三千多个合作项目，创造四十二万个劳动岗位，让近四千万人摆脱贫困，成为深受欢迎的国际公共产品和国际合作平台。